Astrologia zdrowia. Astrologia to nie tylko sztuka przewidywania przyszłości, ale także fascynujący sposób analizy naszych cech charakteru. Czy jednak zodiak może rzeczywiście rzutować światło na nasze zdrowie fizyczne? W tym artykule odkryję dla Was, jak znak zodiaku może wpływać na nasze dobre samopoczucie oraz podzielę się praktycznymi wskazówkami utrzymania równowagi energetycznej. Baran. Osoby urodzone pod znakiem barana słyną z energii i siły witalnej. Jednak ich entuzjazm może czasem prowadzić do nadmiernego wysiłku fizycznego. Dla utrzymania zdrowia zaleca się wprowadzenie regularnych, dynamicznych form aktywności fizycznej, takich jak aerobik, by zachować równowagę między ciałem a umysłem. Byk. Byki mają tendencję do wytrwałej siły fizycznej, ale ich skłonność do przywiązania do komfortu może prowadzić do nadmiernego przyrostu masy ciała. Wskazane jest wprowadzenie regularnych ćwiczeń fizycznych, takich jak joga czy spacer wśród przyrody, aby utrzymać równowagę i uniknąć stagnacji. Bliźnięta. Bliźnięta zazwyczaj cieszą się zróżnicowaniem i elastycznością, ale ich ukierunkowanie na intelekt może prowadzić do zaniedbywania aspektów fizycznych. Warto eksperymentować z różnymi formami aktywności fizycznej, aby utrzymać ruch witalny, na przykład poprzez taniec czy jogging. Rak. Raki często przeżywają głębokie emocje, co może wpływać na ich zdrowie psychiczne i fizyczne. Regularne praktyki relaksacyjne, takie jak medytacja czy joga, pomagają w utrzymaniu równowagi emocjonalnej i fizycznej. Lew. Lwy charakteryzują się siłą witalną i pewnością siebie. Aby utrzymać zdrowie, zaleca się ćwiczenia fizyczne, które jednocześnie dostarczają radość i spełnienie, takie jak taniec czy trening zespołowy. Panna. Osoby urodzone pod znakiem panny mają skłonność do dbania o zdrowie, ale mogą być nadmiernie krytyczne wobec siebie. Warto praktykować aktywności, które wspierają zarówno zdrowie fizyczne, jak i psychiczne, na przykład jogę czy pływanie. Waga. Wagi kochają równowagę i harmonię. Ćwiczenia fizyczne, takie jak tai chi czy pilates, pomagają im utrzymać równowagę między ciałem a umysłem. Skorpion. Skorpiony są pełne pasji, co może prowadzić do intensywnych doświadczeń emocjonalnych. Regularna aktywność fizyczna, zwłaszcza ta, która wyzwala najwięcej endorfin, czyli taka, którą kochają, pomaga im utrzymać równowagę psychiczną i fizyczną.
Strzelec. Strzelce kochają przygody i swobodę ruchu. Różnorodność w treningach, na przykład crossfit czy wspinaczka, pozwala im utrzymać zdrowie i uniknąć rutyny. Koziorożec. Koziorożce dążą do osiągnięć, ale ich skłonność do pracy może prowadzić do przeciążenia. Regularna praktyka relaksacyjna, takie jak masaż czy sauna, pomaga im utrzymać równowagę. Wodnik. Wodniki są kreatywne i niekonwencjonalne. Zaleca się dla nich aktywności fizyczne, które łączą twórczość z ruchem, na przykład taniec czy sztuki walki. Ryby. Ryby są wrażliwe i intuicyjne, ale mogą być podatne na stres. Ćwiczenia takie jak joga czy pływanie pomagają im utrzymać równowagę psychiczną i fizyczną. Podsumowanie. Astrologia zdrowia może być fascynującym narzędziem do zrozumienia, jak zodiak wpływa na nasze zdrowie. Jednak pamiętajmy, że zdrowy styl życia obejmuje zarówno aktywność fizyczną, jak i dbanie o nasze zdrowie psychiczne. Dlatego ważne jest dostosowanie praktyk do indywidualnych potrzeb każdego z nas. Wróżbita Łukasz Wencka.